Teraz zobaczcie, jaki to jest gruby lód, nie? Nasza góra lodowa stanęła pionowo. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Wczoraj była odwilż, a dzisiaj skuło lodem. I to jest taka właśnie najgorsza pogoda, bo teraz ryba się dusi. I w dzisiejszym odcinku robimy sobie taką akcję ratunkową. Mamy świder, mamy piłę do Suporexa. I dzisiaj wytniemy sobie taki duży kwadrat. Jakoś napowietrzymy i będziemy ratować ryby. O, zobaczcie, jakieś tropy zwierzyny. Niedługo jest sezon na poroże. Nagram jakiś odcinek. Może akurat wam się taki odcinek spodoba. Te wyglądają na w miarę świeże. O. Może akurat, kurde, gdzieś leży jakieś poroże. Dobra, trzy, dwa, jeden. I widzimy się na miejscu. Kurde, nic nie zepsute. Kłódka na swoim miejscu. Łańcuch też. Tabliczka cała. Kurde, ale dziwne uczucie. Idziecie, a normalnie lód się ugina. Nawet widać powietrze, o. A pod nim jest woda. Dlatego robię takie dziwne w ogóle ślady, zobaczcie. Wszystko pęka. I w dzisiejszym odcinku robimy akcję ratunkową. Każdy chodzi na ryby, a nikt się nie interesuje, że ryby się duszą. I właśnie trzydzieści lat temu, jak był taki przypadek, to jak wykuli taką dużą dziurę, to właśnie rękoma łowili ryby. Dobra. Zaraz jesteśmy na miejscu. Tu jest dopływ jeziora. I w tym miejscu właśnie ryby przebywają, bo nigdzie nie ma powietrza, tylko w tym miejscu. I musimy zrobić dziurę gdzieś około ośmiu metrów od brzegu. Dobra, tam jest gdzieś rów, a my wykujemy dziurę sobie chyba w tym miejscu. Na początek muszę wywiercić sobie świdrem cztery dziury, a następnie taką piłą. Mam nadzieję, że kurczę pójdzie, bo wydałem na ją siedemdziesiąt złotych. Jo, pójdzie fajnie. Ciężko było wydać na jego pieniądze, ale w końcu się przydaje. Lód jest gruby, a ręcznie nikt by nie chciał kurczę teraz siekierą rąbać. Myślę, że w tym miejscu.
Kolejna gdzieś tutaj. Dobra, i czwarta, ostatnia. Dobra, trzeba się rozebrać. Bo kurde, ciężko będzie. O, jaki fajny stojak. Teraz zobaczymy, czy taka piła do Superexa nada się do cięcia lodu. Dobra, na początek taki najmniejszy odcinek. Idzie, ale kurde, czuję, że to będzie ciężka akcja. Kurde, ten lód jest taki gruby, że masakra. Ty, tu nic nie idzie. Kurde. Mówię, na pewno tym pójdzie. A tu kurde dupa. Nowa piła, nowe zęby. Ale kurde, szału to to nie ma. Albo jakoś to mocniej dusić. Ja pierdzielę. To będzie ciężka akcja. Albo nawiercę sobie więcej dziur i będzie po prostu łatwiej. Kurczę. Coś czuję, że tak szybko do domu dzisiaj nie pojadę.
O cię kręcę. Dobra, udało się. Jedna strona przycięta. Ale niestety jeszcze kurczę trzy. A już wąsuś nie ma sił. Ale najważniejsze, żeby się nie poddać. Gdzie jest odcinek z ratowania ryb. Więc za wszelką cenę musimy jakoś to zrobić. Wydaje mi się, że muszę zrobić jak najwięcej dziur świdrem. A wtedy takie resztki dociąć piłą. Kurde, ta piła jest dzisiaj po prostu niewypał. A lód jest taki gruby, czterdzieści centymetrów jak nic. Nic dziwnego, że ta ryba po prostu się dusi. Jeszcze musimy się połączyć z tą dziurą oraz tu. Trochę się zmęczyłem, ale się nie poddaję. Jeszcze zobaczcie, zaczął padać śnieg. Kurczę. Wąskiemu zawsze pod górkę, nie? Dobrze, że mam świder, bo samą piłą to bym, kurde, no nie wyciął tego. Ta piła po prostu tnie, ale kurczę, za bardzo się ślizga po tym lodzie. Niby zęby ma. Dobra, wiercimy dalej. O kurczaki. To nie jest takie łatwe, jak się wydaje, wiecie. Biorę te gówno i tniemy.
Dobra, mamy wycięte trzy strony. Została mi jedna, ostatnia. Ale kurde, jest ciężko. Warunki też nie są za fajne. Pada śnieg. I kurde, jest zimno w łapy. Ale kurde, akcja ratunkowa. I wąsy się nie podaje. Nawet jakbym miał tutaj zamarznąć, zrobię tą dziurę i pomogę tym rybkom. Bo wąsuś ma dobre serce, jest przyrodnik. I kurde, zrobię wszystko dla nich, nie? Nawet jak będę skakał po tym lodzie i jak wpadnę, to nic się nie stanie. Najważniejsze, że ryby przeżyją. Takie życie, trzeba ratować nasze ryby. Taki mamy klimat. dwadzieścia lat było dobrze, a ten rok okazał się tragiczny. Dużo filmów już jest na YouTubie, że ryby się duszą, a moje jezioro jest naprawdę płytkie. A tutaj po bokach wszędzie to jest maksymalnie dwa i pół metra. A tutaj, gdzie teraz robię dziurę, to jest gdzieś około metra. Została mi jeszcze jedna ostatnia prosta. No i kurczę, zobaczymy, czy ryba się dusi, czy nie. No i wąsuś, kurczę, się martwi o swoje jezioro. Ja tu jestem królem tego jeziora. Mam tutaj najwięcej pomostów. No i ja tutaj rządzę. No i dobra, wiercimy ostatnie dziury. A później trzeba jakoś wydostać ten lód. Nie wiem jak, ale chyba go wcisnę pod wodę i go po prostu wduszę i przesunę. Bo do góry no nie ma szans. Taki czterdzieści centymetrów wysoki i metr na metr to może ważyć, nie wiem, pół tony. No może pół tony nie, ale dwieście, dwieście pięćdziesiąt kilo na pewno. Ty, chyba się udało, wiecie? To jest grane, zobaczcie. O kurde. Ale jaja. Ty kurde, zaklinowało mi się to. Ty, zobaczcie na to, nie? Ale jaja. Ty, a przy, przy okazji natlenimy trochę wodę.
Ale fajnie to wygląda, wiecie? Dobra, jestem z siebie dumny. Udało mi się to przewiercić i jakoś przeciąć. Od biedy bym mógł na to stanąć. Ale kurczę, no nie chcę być mokry. Bo musimy naszą akcję ratunkową przeprowadzić do końca. Dobra, nie wiem jak, ale ten lód musimy wsunąć. Kurde. Będzie ciężko, ale jakoś dam radę. Kurczę, ile on waży, nie? Znowu się zaklinował dziad. O cię kręcę. Teraz zobaczcie, jaki to jest gruby lód, nie? Nasza góra lodowa stanęła pionowo. I tylko zobaczcie, nie? Jaki to jest gruby lód. Kurde. Ale jaja. Dobra. Papa nasza góra lodowa. Dobra, takim sposobem będziemy to napowietrzać. Zobaczcie tylko, ile powietrza, nie? Dobra, przyglądałem się tak dziesięć minut i żadna ryba nie podpłynęła. Ale może po prostu się przestraszyła. I teraz przejdziemy się po jeziorze. Pokażę wam pomosty. I pójdziemy tam, gdzie ostatnio były dziki. Tam jest nasza dziura. Mam nadzieję, że kurczę nikt tam nie wpadnie. Czy jakaś zwierzyna. Albo jeszcze jakiś kurde człowiek. Ale tutaj mało ludzi chodzi. Więc chyba nikt nie wpadnie.
Dobra, tutaj mamy pierwszy pomost. Pomost robił wujek z takim jednym sąsiadem. Jeszcze pamiętam, jak go robili, ale niestety już nie żyją. Na ten pomost idzie jeszcze spokojnie sobie wejść. Dobra, tu jest kolejny pomost. Znaczy resztki pomostu. Tutaj pamiętam, że kiedyś łowiłem fajne szczupaki. No ale teraz tutaj w ogóle nie ma wejścia. Tutaj jest dużo pomostów, ale kurczę, wszystkie są już zepsute. Tu jest kolejny. Ten pomost tak słabo pamiętam, ale pamiętam, że też na nim łowiłem. O, ten pomost jest w miarę dobry. Zobaczcie, ktoś go zrobił z palet. Ale też już, kurczę, słabo wygląda. Jeszcze trochę i się rozleci. Kolejny, znaczy był. Ten pomost akurat pamiętam. Fajnie brały tutaj szczupaki i okonie. Jest naprawdę dziwny. Jakbym miał zaraz spaść, wiecie? Ale lód, ty jakie ślady zostawiam. Ale jaja. Na tego idzie akurat wejść. Ale też już jego dni są policzone. Ale fajne krzesełka, wiecie? Takie by mi się przydały. No, a tutaj jest w ogóle najlepsze. Ktoś nie wyciągnął na zimę łódki. I kurczę, po prostu przymarzła. Tylko zobaczcie. Ciekawe, czy ta łódka wiosną będzie cała, czy będzie miała jakąś dziurę. Osobiście wiem, kogo to jest łódka, ale kurde, wygląda nieciekawie. Taki gruby lód, aż ta łódka jest kantaczona trochę. Ty, jakie fajne krzesełka plastikowe. Sam raz na wąsusia pomost, wiecie? O, jeszcze do pary. O, tu jest też taki pomost. I zobaczcie, jest dojście, dojście. I nagle, kurde, dziura. Ale tutaj jest płytko. I gościu po prostu sobie wchodzi w woderach. Takich, wiecie, gumowcach do pasa. Ja tam zawsze brałem jakiegoś kija, wkładałem i jakoś sobie przechodziłem. Ale osobiście tutaj nie lubiałem chodzić, bo ryba nie brała. I jak widzicie, z tej strony to są wszystkie pomosty. Nie wiem, ile naliczyłem, ale może trzy, cztery, na które idzie wejść. A tak to kurde wszystko jest zepsute. Bo on coś tak co dwa lata remontuje pomost albo robi nowy.
Dobra, tutaj gdzieś zaraz muszą być dziki, wiecie? Ostatnio byłem, to trzy dziki sobie spały. Więc teraz nie będę już nic gadał. Tylko idziemy po cichutku. Może akurat uda się coś nagrać. Fuj! Kurde, nic nie ma znowu. Ale tam są nowe tropy. Może by tutaj iść. Może by tutaj pójść. Ale kurde, boję się. Więc kurde, no siedzą tam. Ale kurde, dzisiaj akurat ich nie ma. Jakbym miał taką łopatę jak Fritz, to bym kurde tutaj sobie wszedł. A tak się boję trochę, wiecie? Dobra, teraz chociaż się nie zgubię, bo pójdę po swoich śladach. Dobra, jesteśmy blisko naszej dziury. Teraz pójdziemy po cichutku i może uda nam się nagrać jakąś rybę, która podpłynęła do naszej przerębli. O, tam jest nasza dziura. I wąsuś sobie idzie po cichutku, żeby kurczę nie przestraszyć. Kurde, już zamarzło. Ale żadnej ryby nie widziałem, wiecie? Nie wiem czemu. Ale zobaczcie, chwilę mnie nie było i znowu się zrobił lód. O. No kurde, szkoda, że żadnej ryby nie udało się nagrać. Trochę żałuję, bo mogłem wziąć taką mocną latarkę. Byśmy zaświecili w dno i może byśmy coś widzieli. Albo mogłem chociaż wziąć kamerkę, wiecie. No kurde, żebym nie pomyślał. Pójdziemy naciąć sobie trochę trzciny i sobie powtykamy w lód, żeby kurczę tak szybko to nie przymarzło. Przyjdziemy sobie jutro i zobaczymy. Teraz za pomocą takiej piły nie ciała lodu, ale mam nadzieję, że taką trzcinę suchą da radę. O kurde, trochę się cyckam. No ale czego się nie robi dla przyrody.
Kurde, nawet gówno nic nie tnie. Chyba szybciej to będzie powyrywać i kurde połamać. Kurde, trochę tego potrzebuję, wiecie? A z tą piłą to kurde nic nie idzie. O kurde, jeszcze się przecięłem, nie? Tylko zobaczcie. Kurde. Pierwsza krew, ale ratowanie ryb jest najważniejsze. Kurde. Ciepło się zrobiło, a krew coraz bardziej leci. Dobra, mamy tyle materiału. Mam nadzieję, że wystarczy. Jak na razie no nic nie widzę. Żadna ryba nie podpłynęła. Ale chociaż sobie odkażę palec.
Kurde, ciekawi mnie, czy ta trzcina będzie wypływać. Bo na pewno będzie wypływać. O. No ale jakoś to powtykać trzeba, wiecie. Dobra, wkładamy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że taka akcja ratunkowa wam się spodobała i docenicie Wąsusia starania. Bo każdy ma w dupie, tylko Wąsuś, kurczę, dba o to jezioro. No i dobra, wkładamy tą trzcinę i zobaczymy, czy nie będzie jej za mało. Kurde, to wszystko wypływa. Kurde. Trochę mi to wypłynęło. Ale kurde, najważniejsze, że jest w wodzie. O, i widać, że same wychodzą bąble. O. I najważniejsze, że ryby mają powietrze. Może nie wygląda to za ładnie. Kurde, ale ważne, że działa. Już opisaliście, że mam tutaj wsadzić jakiś snopek słomy. Ale kurde, skąd mam teraz wziąć? Za daleko mam tutaj do jeziora i po prostu nie mam jak tutaj tego przywieźć. No i też pisaliście, żeby dmuchawę do liści wziąć i to napowietrzać. No ale takiej maszyny nie mam. I mówię, nie będę wypożyczał. No a taka trzcina jest darmowa. Trochę krwawie, ale mam nadzieję, że było warto. Spróbuję jakoś ją jeszcze wyprostować. I ją kurde w duszę, albo nie wiem.
Wygląda to trochę lepiej. Dobra, zrobimy jeszcze miniaturkę. I kurczę, lecimy do domu, wiecie? Ale najważniejsze, że udało się zrobić co w mojej mocy. Na pewno coś dało, może nie za dużo, ale tutaj wszędzie są takie dziury i te powietrze jakoś tam wlatuje. No i trzcina będzie po prostu spowalniała proces zamarzania tej wody. A że zapowiadają jutro czy pojutrze minus dwanaście, to kurczę, chociaż trochę te ryby będą mieli powietrza. No i co, zrobiłem co w mojej mocy. Wy leżycie w domu, a wąsuś się martwi o jeziorko. Ale ktoś musi, żeby kurczę na wiosnę były ryby. Piłę, piłę kupiłem za siedem dych, ale kurde gówno. Bez tego świdra dzisiaj akcji ratunkowej by nie było. No i co, dajcie łapkę w górę, subika, fajny komentarz. Bo wąsuś się starał, zrobiłem co tylko mogłem. To zda egzamin, no się okaże na wiosnę. Szczerze, to tej wiosny się boję, bo może być tragiczna. Taka sama jak trzydzieści lat temu. No i w kolejnym odcinku myślę, że jak ta woda pod lodem zamarznie, to zrobimy sobie taki odcinek, jak będziemy jeździć W S-ką po lodzie, bo niedługo przyjdą roztopy i może kurde nie nagram. Pisaliście, żeby zrobić taki odcinek, jak jeżdżę i driftuję po lodzie. Dobra, jeszcze przemyję palec i kurde jadę do domu. No i co, do następnego, nara, bu.